Passio et Mors Domini Nostri Jesu Christi secundum Lucam. Tak nazwał jeden ze swoich największych utworów Krzysztof Penderecki. Bo wszyscy oczywiście mówimy i rozumiemy po łacinie, prawda? Quid quid latine dictum sit, altum videtur. No ale na początku powiedzmy sobie, co to jest w ogóle ta pasja. Pasja to jest utwór muzyczny opisujący mękę i śmierć Jezusa Chrystusa. Słyszeliśmy go kilka dni temu, jak był Wielki Piątek, to w kościołach są takie resztki trochę pasji chorałowej. Właśnie w średniowieczu rozwijała się pasja chorałowa i z jednej strony to był właśnie uroczysty śpiew Ewangelii, były konkretne funkcje, czyli na przykład jak ktoś był ważniejszy, a wiadomo najważniejszy jest Jezus Chrystus, to śpiewa najniżej i najwolniej i najbardziej zdobnie. A czym wyżej ktoś śpiewa i czym szybciej, tym jest mniej ważny i bardziej taki chaotyczny i rozkrzyczany po prostu. Także narrator śpiewa gdzieś w środku, a jest jeszcze czyli zły, krwiożerczy tłum, który śpiewa najwyżej, najszybciej i generalnie się drze.
Turba.
A Jezus, wiedząc o wszystkim, co miało na Niego przyjść, wyszedł naprzeciw i rzekł do nich.
Kogo szukacie?
Odpowiedzieli mu: Jezusa z Nazaretu.
To jest pasja w średniowieczu, ale pasja swoją szczytową formę osiągnęła w baroku, a przede wszystkim za sprawą kompozytora Jana oraz Sebastiana oraz Bacha. On napisał podobno cztery pasje, do naszych czasów przetrwały dwie. Są skomponowane trochę inaczej, bo są fragmenty Ewangelii, one często są śpiewane w formie recytatywów, takie między recytacją a śpiewem, i one są przeplatane ariami, gdzie na przykład jak Piotr się zaparł Jezusa, to potem śpiewa: oj, jak mi smutno, zaparłem się Jezusa, miałem się nie zapierać, ja się zaparłem, smutno, smutno. I są też przeplatane chorałami. Wtedy z czasów Bacha to wszyscy je znali, śpiewali w kościołach protestanckich, więc każdy mógł zacząć śpiewać. I w ten sposób lud był wciągany do środka pasji. I te pasje Bacha są tak mistrzowskie, na tak niesamowitym poziomie, tam jest naćkane symboli, no to jest po prostu od groma. Najsłynniejszy jest ten moment, kiedy jak Jezus się pyta w wieczerniku, kto nas zdradzi, to potem jest chór, jest to kto, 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 kto i jest jedenaście zapytań, no bo Judasz się nie pyta, bo Judasz wie. I tego jest tam od groma w tych pasjach Bacha i nic dziwnego, że potem nikt pasji nie skomponował, bo po prostu jak można skomponować pasję po Bachu? No i przyszedł sobie Krzysztof Penderecki dwieście lat później i powiedział, no to ja wam pokażę. I swoją pasję zadedykował w ogóle swojej żonie Elżbiecie. Fajnie, nie? Gdyby tak ktoś napisał wam e, utwór o tym, jak to męczą na śmierć człowieka i zadedykował swojej żonie. Ten i wiele innych smaczków będą w tym filmie, także oglądajcie dalej. Ja jestem Mateuszem Rusowiczem, a wy oglądacie kanał Mrus Talks.
No i pasja Pendereckiego to jest pasja sonorystyczna. Są grzyty, stuki, krzyki, świsty. I tego też jest tutaj pełno. Trudno o lepszy temat do sonoryzmu, nie? Eee, na początek garść faktów. Trzech solistów, recytator, chór chłopięcy, trzy chóry mieszane i wielka orkiestra symfoniczna. E, wszystko jest po łacinie. Jest napisane, że musi być po łacinie. No bo łacina jest na propsie, nie? I każdy rozumie. Altum videtur. A skomponowane to zostało z okazji siedemsetlecia katedry w Münster. Tej samej katedry, w której podpisywano pokój westfalski po wojnie trzydziestoletniej. Najkrwawszej wojnie religijnej na kontynentalnej Europie. Także tutaj symbolika o, już na początku nas mocno uderza. No i teraz jeszcze y, cytacik. Sięgnąłem po archetyp pasji, aby wypowiedzieć nie tylko mękę i śmierć Jezusa Chrystusa, ale i okrucieństwo naszego wieku, męczenników Oświęcimia. Także jest to bardzo, bardzo, bardzo naładowane symbolami i znaczeniami. I ta pasja jest według Ewangelii Świętego Łukasza, ale tak trochę nie do końca. Są to highlighty najważniejszych wydarzeń z Ewangelii i trochę tropem Bacha idąc jest przeplatany różnymi innymi rzeczami. Przeplatane hymnami, psalmami, z różnymi innymi scenami, nawet jakaś sekwencja Stabat Mater tam się trafia. To jest taka długa i piękna zresztą sekwencja o tym, jak Matka Boska cierpi pod krzyżem syna. Jest tam bardzo dużo elementów, w których bardzo łatwo się pogubić, bo one nie są opisane. Nikt nie mówi, a teraz śpiewamy to i to komentuje to. Także to jest taki utwór, do którego trzeba się przygotować, bo równocześnie śpiewają po łacinie, więc nie rozumiesz, chyba że są napisy. Altum videtur. Jest to trudne i wymagające, ale warto. Serio, no naprawdę. Jako że to jest też bardzo długi utwór, to nie będziemy szli tutaj krok po kroku przez całą pasję, tylko może kilka wskazówek, jak to odczytywać i kilka faktów o budowie i w którą stronę, jak, jakie tam są siły i w którą stronę pchają tą kompozycję. Na sam początek no to jest skomponowane w sposób klamrowy. Rozpoczyna to hymn do krzyża O crux ave, a kończy w Tobie Boże zaufałem, in te Domine speravi. Posłuchajmy tego O crux ave, bo to jest właśnie o krzyżu i no to boli, od samych pierwszych taktów boli.
A teraz pamiętacie, że mówiłem, że to jest sonoryzm z funkcją, sonoryzm, który konkretne ma zadanie. Tutaj pani profesor Regina Chłopicka mówi o dwóch światach, jakie istnieją w tym samym czasie w Pasji. I one są takie e, dwa rodzaje zmiennych, są techniki albo materiał i one mogą być dawne i nowe. I na przykład są kanony, jest pasakalia, ale z nowego materiału, czyli bardzo dysonującego. Z nowych materiałów są też jakieś krzyki, stuki, świsty oczywiście, ale są również bardzo tradycyjnie budowane melodie chorałowe. Są proste, znane formy albo nowe, rewolucyjne, jakby skrzyżowanie tych rzeczy. Są też dwie warstwy muzyczno-symboliczne trochę. Pierwsza warstwa jest bardzo mocno odśrodkowa, taka siła, która chce rozsadzić kompozycję, która wprowadza chaos w to wszystko, jest zmienna, bardzo dużo to są takie elementy destrukcyjne i to opisuje ten świat ludzki, ten świat, który doprowadził do tragedii, że skazano i zamordowano niewinnego człowieka. I to najlepiej reprezentuje wściekły i niemiły tłum, który dopomina się ukrzyżowania Chrystusa.
Turba.
Przerażające.
Et viri qui tenebant illum illudebant ei cedentes, et velaverunt eum, et percutiebant faciem eius, et interrogabant eum, dicentes:
Druga warstwa muzyczno-symboliczna to są te elementy scalające, to są elementy spokojne bardzo często, ciche, liryczne, oparte czasami na dawnych melodiach, które spokojnie i konsekwentnie powracają przez cały utwór. Mają w ten sposób symbolizować takie wartości i ideały nieprzemijające w tym chaotycznym i brutalnym świecie, który morduje człowieka, że jest ta warstwa stała, która była stała i będzie stała na zawsze. I tutaj świetnym przykładem jest motyw Deus Meus, czyli mój Boże, który naprawdę powraca przez całą kompozycję.
Deus meus, Deus meus.
I teraz to, co chyba nas wszystkich najbardziej interesuje. Jak tego słuchać? Bo na początku wydaje się, że nie da się tego słuchać, szczególnie jak jest tak długie. Po pierwsze, najlepiej na żywo, ale wiem, że o to trudno. Więc jeżeli chcecie tego posłuchać w domu, to po pierwsze gratuluję, a po drugie słuchajcie fragmentami. To naprawdę jest bardzo dużo muzyki i naraz może być bardzo ciężkie, szczególnie kiedy nie ma jeszcze tych wrażeń wizualnych i nie jest się w sytuacji koncertowej. Trzy. Trzeba się przygotować. Wiem, że tego nie lubicie, to jest w ogóle niepopularne, ale naprawdę warto. W sensie to jest, będzie trudne i wymagające, ale będzie równocześnie ambitne i wartościowe. I takie rzeczy naprawdę warto robić w życiu. Po czwarte, subskrybuj ten kanał i pokaż znajomym, jeśli tobie się podoba. Jeśli chcesz się też coś zapytać, to skomentuj, no ale pokaż znajomym, to mi bardzo pomoże. Po piąte, czytaj codziennie dziennik ustaw. Ściskam, Mat.